Dlaczego musisz zmusić się do działania? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego mimo że wiesz, co powinieneś zrobić, to tego nie robisz? Napoleon Hill mówił jasno, wiedza jest bezużyteczna, jeśli nie prowadzi do działania. To właśnie brak działania oddziela marzycieli od ludzi sukcesu. Większość ludzi czeka na idealny moment, lepsze warunki, większą motywację. Ale prawda jest taka, że idealny moment nigdy nie nadejdzie. Sukces osiągają ci, którzy podejmują decyzję teraz i robią pierwszy krok, nawet jeśli nie czują się gotowi. Działanie ma magiczną moc. Gdy zaczniesz, pojawia się energia, której wcześniej nie było. Twój umysł przestaje się bać, a ciało zaczyna podążać za celem. Najtrudniejszy jest początek. Hill uczył, zmuszaj się do działania, a twoja odwaga urośnie. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, przestań czekać. Zmuś się do pierwszego ruchu, nawet małego, ale dziś. Jak pokonać wewnętrzny opór i zacząć działać? Napoleon Hill podkreślał, że największym wrogiem człowieka jest on sam, jego wątpliwości, lenistwo i strach. Kiedy przychodzi moment, w którym powinieneś zacząć działać, twój umysł zaczyna podsuwać ci wymówki. Nie dzisiaj, jeśli nie jestem gotowy, to zbyt trudne. Hill uczył, że trzeba nauczyć się ignorować te myśli i działać pomimo nich. Pierwszym krokiem jest świadomość tego oporu. Kiedy wiesz, że twój umysł będzie cię powstrzymywał, jesteś na to przygotowany. Nie walczysz wtedy samym sobą, ale świadomie podejmujesz decyzję o działaniu. Drugim krokiem jest działanie natychmiastowe. Hill radził, aby nie odkładać decyzji na później. Jeżeli pojawia się pomysł, wykonaj pierwszy krok w ciągu kilku sekund. Może to być telefon, zapisanie planu albo rozpoczęcie zadania, nawet jeśli nie wiesz jeszcze, jak je skończysz. Energia działania pojawia się dopiero wtedy, gdy zrobisz pierwszy ruch. Trzeci krok to przekształcenie działania w nawyk. Nie musisz każdego dnia zaczynać od zera. Jeśli codziennie przez kilka minut będziesz robił coś, co przybliża cię do celu, wkrótce stanie się to twoim nawykiem i przestaniesz myśleć o tym kategorii i przymusu. Hill mówił też o potędze otoczenia. Jeśli spędzasz czas z ludźmi, którzy działają i realizują swoje cele, sam zaczniesz działać szybciej. Pozytywne środowisko inspiruje i napędza do pracy. Najważniejsze jednak jest to, by nie czekać na idealne warunki. One nigdy nie nadejdą. Twój rozwój zaczyna się tu i teraz z tym, co masz, z tym, kim jesteś i w miejscu, w którym jesteś. Zmuś się do działania dzisiaj. Nie jutro, nie za tydzień. Właśnie teraz. Dlaczego ludzie odkładają działanie? Napoleon Hill często powtarzał, największym wrogiem sukcesu jest zwlekanie.
Dlaczego więc tak wielu ludzi odkłada swoje cele na później? Przyczyn jest kilka, wszystkie tkwią w naszych umysłach. Strach przed porażką. Najczęściej boimy się, że poniesiemy klęskę. Myślimy, a co jeśli się nie uda? A co jeśli inni będą się ze mnie śmiać? Taki strach paraliżuje nas już na starcie. Hill mówił, że porażka to tylko etap drogi do sukcesu. Każdy, kto osiągnął coś wielkiego, najpierw ponosił porażki. To naturalna część procesu. Perfekcjonizm, czekanie na idealne warunki. Niektórzy ludzie nie zaczynają działać, bo czekają, aż wszystko będzie idealne. Chcą mieć perfekcyjny plan, więcej wiedzy, lepszy moment. Ale prawda jest taka, idealne warunki nigdzie nie nadejdą. Musisz zacząć teraz z tym, co masz. Plan możesz ulepszać w trakcie. Lenistwo i brak dyscypliny. Często przeszkodą jest zwykłe lenistwo. Mówimy sobie, nie chce mi się dzisiaj, zrobię to jutro. Problem w tym, że jutro nigdy nie nadchodzi. Sukces wymaga dyscypliny, robienia tego, co trzeba, nawet gdy nie mamy ochoty. Komfort strefy wygody, jutro zacznę. Wygodne życie sprawia, że nie chce nam się wychodzić poza znaną strefę komfortu. Wolimy zostać tam, gdzie jest bezpiecznie, nawet jeśli nie jesteśmy szczęśliwi. Hill podkreślał, aby się rozwijać, musimy świadomie opuszczać swoją strefę komfortu. Codzienne wymówki. Nie mam czasu. Jestem zmęczony. Jeszcze nie teraz. Nie jestem wystarczająco dobry. Każdego dnia nasz umysł wymyśla dziesiątki wymówek, by nie zacząć działać. Tylko od nas zależy, czy im ulegniemy. Podsumowując, odkładanie działania to naturalny mechanizm obronny naszego umysłu. Ale tylko ty możesz zdecydować, że przestaniesz mu ulegać. Sukces nie czeka na tych, którzy odwlekają, on przychodzi do tych, którzy zaczynają działać mimo strachu, lenistwa i niepewności. Jak zmusić się do pierwszego kroku? Najtrudniejsze w działaniu jest zacząć. Napoleon Hill mówił, że siła woli powinna być jak mięsień, trzeba ją codziennie ćwiczyć. Ale jak zmusić się do pierwszego kroku, gdy brakuje chęci? Metoda 5 sekund. Amerykańska trenerka Mel Robbins opracowała prostą technikę. Kiedy pojawia się pomysł, by coś zrobić, odlicz w głowie od 5 do 1 i od razu działaj. Nie daj swojemu umysłowi czasu na wymówki. Hill powiedziałby, działaj natychmiast, zanim pojawi się zwątpienie. Tworzenie mikrokroków. Często myślimy, nie mam teraz godziny na pracę, więc zacznę później.
To błąd. Lepiej zrobić 5 minut dzisiaj niż nic. Hill nauczał, że wielkie sukcesy zaczynają się od małych kroków. 5 minut czytania, jeden telefon, jeden e-mail to wystarczy, by ruszyć z miejsca. Wizualizacja efektu końcowego. Zanim zaczniesz działać, wyobraź sobie, jak się poczujesz, gdy skończysz zadanie. Uczucie dumy, satysfakcji, spokoju to emocje, które motywują. Hill wierzył w siłę wyobraźni, jeśli zobaczysz sukces w swoim umyśle, łatwiej będzie ci zacząć. Powtarzanie afirmacji. Codziennie powtarzaj sobie: jestem osobą, która działa natychmiast. Takie zdanie kształtuje twoją tożsamość. Przestajesz myśleć może kiedyś, a zaczynasz wierzyć i działam teraz. Przykłady zastosowania w życiu codziennym. Masz iść na siłownię. Odlicz 5, 4, 3, 2, 1 i załóż buty. Chcesz napisać raport. Zacznij pisać pierwszy akapit przez 5 minut. Musisz zadzwonić do klienta. Zadzwoń, zanim umysł zacznie cię powstrzymywać. Największe zmiany w życiu zaczynają się od najprostszych decyzji. Nie musisz od razu zmieniać wszystkiego. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok, a reszta potoczy się łatwiej. Hill podsumowałby to tak. Nie czekaj na inspirację. Zacznij działać, a inspiracja pojawi się po drodze. Napoleon Hill nauczał, że działanie jednorazowe nie prowadzi do sukcesu. Prawdziwą siłą jest konsekwencja, czyli powtarzanie właściwych działań każdego dnia. Jak więc utrzymać ten rytm, gdy życie codzienne pełne jest rozproszeń i pokus, by odpuścić? Siła nawyku. Działaj codziennie o tej samej porze. Najprostszą metodą jest prowadzenie stałej godziny na realizację swoich celów. Jeżeli codziennie o 7 rano poświęcasz 30 minut na naukę lub pracę nad projektem, twój umysł zacznie traktować to jak rutynę, a nie jak wysiłek. Hill wierzył, że regularność wzmacnia charakter i eliminuje wymówki. Otoczenie mastermind i wspierający ludzie. Hill stworzył pojęcie mastermind, grupy osób, które wspierają się nawzajem w osiąganiu celów. Jeśli otaczasz się ludźmi, którzy działają, ty też zaczniesz działać. Rozmowy z osobami ambitnymi budują motywację i przypominają ci, dlaczego zacząłeś. Eliminowanie rozpraszaczy i planowanie dnia. Współczesny świat jest pełen rozpraszaczy telefonów, mediów społecznościowych, powiadomień. Kluczem do skutecznego działania jest ich eliminacja. Wyłącz powiadomienia, ustal godziny pracy w ciszy i zaplanuj dzień tak, by najważniejsze zadania wykonać rano, zanim pojawią się nowe przeszkody. Działanie mimo zmęczenia i braku chęci, przykład sportowców. Najwięksi sportowcy trenują nie dlatego, że codziennie im się chce. Trenują, bo wiedzą, że nawyk buduje formę, a nie chwilowa motywacja. Hill podkreślał, że działanie pomimo niechęci wzmacnia charakter.
Prawdziwy sukces to robienie tego, co trzeba, również wtedy, gdy nie masz ochoty. Podsumowując, nie czekaj na lepszy moment, lepszy dzień czy większą energię. Ustal swój plan działania, otocz się właściwymi ludźmi i eliminuj rozpraszacze. Sukces to efekt powtarzania małych działań codziennie, nie wielkich zrywów raz w miesiącu. Napoleon Hill wierzył, że największe sukcesy rodzą się w bólu porażki i odwadze działania pomimo przeciwności. Oto trzy inspirujące historie ludzi, którzy tak jak Hill nauczał, nie czekali na idealny moment, lecz działali mimo trudności. Thomas Edison, człowiek, który się nie poddawał. Thomas Edison, zanim wynalazł żarówkę, poniósł tysiące niepowodzeń. Wiele razy wyśmiewano jego pomysły, a niektórzy mówili, że traci czas. Jednak Edison odpowiadał: nie poniosłem porażki. Właśnie odkryłem 10 tysięcy sposobów, które nie działają. To jego wytrwałość i nieustanne działanie doprowadziły do jednego z największych wynalazków w historii ludzkości. Henry Ford, upadki przed sukcesem. Henry Ford, zanim założył Ford Motor Company, zbankrutował dwukrotnie. Jego pierwsze firmy upadły, a inwestorzy tracili wiarę w jego pomysły. Jednak Ford nie poddał się. Wierzył w swoją wizję taniego samochodu dla każdego człowieka. Dzięki tej determinacji zrewolucjonizował przemysł motoryzacyjny i stworzył legendarną markę. Oprah Winfrey, od biedy do wielkiego sukcesu. Oprah Winfrey pochodziła z bardzo biednej rodziny. W dzieciństwie zmagała się z traumami i problemami rodzinnymi. W młodości wyrzucono ją z pracy w telewizji, ponieważ uznano, że nie nadaje się na ekran. Zamiast się poddać, kontynuowała swoją drogę. Dziś jest jedną z najbardziej wpływowych kobiet na świecie, prowadzącą własne imperium medialne. Podsumowanie. Każda z tych osób miała powód, by się poddać. Każda z nich mogła powiedzieć: to nie dla mnie, spróbuję kiedy indziej. Ale wszyscy podjęli decyzję, by działać pomimo strachu, niepewności i niepowodzeń. Hill podsumowałby to tak. Sukces nie jest darem losu. Sukces jest nagrodą za wytrwałe działanie w obliczu porażki. Cytaty Napoleona Hilla o działaniu. Napoleon Hill pozostawił po sobie wiele inspirujących myśli, które do dziś pomagają ludziom na całym świecie pokonywać lenistwo i strach. Oto kilka z nich, które szczególnie warto zapamiętać. Pierwsze to, co umysł może wymyślić i w co może uwierzyć, to może również osiągnąć. Twój sukces zaczyna się w twojej głowie. Jeśli uwierzysz, że jesteś w stanie osiągnąć cel, znajdziesz drogę, by to zrobić. Drugie działanie jest prawdziwą miarą inteligencji. Nie wystarczy wiedzieć, co zrobić, trzeba to zrobić. Mądrość bez działania to tylko teoria. Trzecie, nie czekaj. Czas nigdy nie będzie idealny.
Ile razy odkładałeś coś, bo to nie jest dobry moment? Hill przypomina, idealny moment nie istnieje. Zacznij teraz, z tym, co masz. Czwarte, największe osiągnięcia rodzą się z największych trudności. Nie bój się wyzwań. To właśnie one budują twoją siłę i odporność. Piąte, wytrwałość to klucz do sukcesu. Tylko ci, którzy nie poddają się po pierwszej porażce, osiągają swoje cele. Porażka to tylko lekcja, nie wyrok. Najważniejsze to się nie poddać. Szóste, każdy wielki sukces zaczyna się od decyzji, by spróbować. Zanim coś osiągniesz, musisz podjąć decyzję, że w ogóle zaczniesz. To pierwszy i najważniejszy krok. Siódme, nie musisz widzieć całej drogi, wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi od razu. Działanie krok po kroku odsłoni przed tobą kolejne etapy. Te cytaty pokazują jedno. Sukces to nie szczęście, to wynik codziennego działania, pomimo wątpliwości i przeszkód. Teraz czas na twoje działanie. Napoleon Hill powtarzał, wiedza jest bezwartościowa, jeśli nie wprowadzasz jej w życie. Dlatego właśnie teraz, w tej chwili, wykonaj prostą, ale ważną rzecz. Weź kartkę i długopis. Nie odkładaj tego na później. Weź cokolwiek masz pod ręką, kartkę, notatnik, telefon i zapisz tam jeden cel, który od dłuższego czasu odkładasz. To może być coś małego, przeczytać książkę, zacząć ćwiczyć, zadzwonić do kogoś, zarejestrować firmę, nauczyć się nowej umiejętności. Zrób pierwszy krok w ciągu 24 godzin. Nie jutro, nie za tydzień. W ciągu najbliższych 24 godzin wykonaj pierwszy mały krok. Tylko jeden. Może to być wysłanie maila, poszukanie informacji w internecie, przygotowanie planu. Mały ruch, ale ważny. Podziel się swoim krokiem w komentarzu. Napisz w komentarzu pod tym filmem, jaki pierwszy krok wykonasz. Dzieląc się swoim celem, wzmacniasz swoją odpowiedzialność i motywujesz innych. Twoje działanie może być inspiracją dla kogoś innego. Pamiętaj, nie musisz być idealnie przygotowany. Musisz po prostu zacząć. Napoleon Hill powiedziałby teraz, zrób to teraz. Nie jutro, nie później. Teraz. Na zakończenie chcę Ci przypomnieć jedno zdanie, które może zmienić Twoje życie. Sukces nie przychodzi do tych, którzy czekają. Sukces przychodzi do tych, którzy działają. Jeśli dziś tylko słuchałeś tego wideo, to dobrze, ale to za mało. Teraz czas działać. Nie odkładaj swoich marzeń na później. Nie czekaj, aż świat się zmieni, to ty masz zacząć się zmieniać. Jeśli chcesz więcej inspiracji, praktycznych wskazówek i mądrości Napoleona Hilla, zasubskrybuj ten kanał. Napoleon Hill Myśli Sukcesu.
W ten sposób nie przegapisz kolejnych odcinków, które pomogą Ci zbudować silniejszy umysł, lepsze nawyki i pewność siebie. Wkrótce pojawią się tu kolejne filmy o rozwijaniu samodyscypliny, pokonywaniu strachu, budowaniu pewności siebie i osiąganiu sukcesu krok po kroku. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Teraz twoja kolej, idź i działaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.